Niedziela 10 stycznia. Rozpoczynamy analizę weekendową, pierwszą analizę weekendową w roku 2021 po pierwszym pełnym tygodniu notowań na warszawskim, nie tylko na warszawskim parkiecie. Oczywiście rozpoczynamy od indeksu WIG20, który przez ostatnie 5 sesji wyrysował nam dość dużą, wyraźną białą świecę wzrostową z delikatnym górnym cieniem. Ta świeca doszła nam tutaj, jak widzimy, do linii trendu spadkowego od szczytu z 2018 roku, jak i również do strefy oporu wynikającej tutaj, można powiedzieć, właściwie z czterech dołków. W październiku 2018, tutaj w sierpniu 2019, również i w grudniu 2019 i jeszcze przed samym tym covidowym spadkiem w lutym 2020 roku. No i ta strefa ma prawo oczywiście zatrzymać nam wykres, zatrzymać nam wzrost ceny. Jednak musimy zdawać sobie sprawę z tego, że jesteśmy cały czas w trendzie wzrostowym i sama świeca, no na razie jak gdyby nie jest tą świecą, która mogłaby być brana tak bardzo mocno jako świeca, nie wiem, sugerująca koniec. Mamy skokowy wzrost obrotu w stosunku do tych dwóch poprzednich tygodni, no ale to jest związane chociażby z tym, że były święta, był Sylwester, w związku z tym notowań było mniej, więc to wszystko się składa na to, że ten obrót jest wyraźnie większy. W związku z tym myślę, że warto wiedzieć i mieć na uwadze fakt, iż na poziomie o kilkadziesiąt punktów wyższym, bo w rejonie gdzieś powiedzmy byśmy mogli przyjąć 2130 parę do 2150, mamy kilka istotnych geometrii, bardzo istotnych geometrii, a pierwsza z nich to jest 78,6% zniesienia tego spadku od największej korekty, jaka miała miejsce po osiągnięciu szczytu w 2018 roku, czyli tego całego swingu. Dlaczego istotne 78? Ponieważ ten pierwszy ruch wzrostowy zatrzymał się na poziomie 50%, a jak wiemy 50 na 78,6, no to układ harmoniczny. Druga ważna geometria to zniesienie zewnętrzne tej korekty, która miała miejsce od lata 2020 do października 2020 i to jest 161,8% zniesienia zewnętrznego. Jak wiemy, zniesienie zewnętrzne korekty takiej no, ma najczęściej albo 161, potem oczywiście drugą również częstą jak gdyby geometrią jest 200, ale 161 to jest tu bardzo istotne. No i dodatkowo te 161 nachodzi się niemalże idealnie z równością fal tego swingu od marca do lipca i tego swingu od października, właśnie od listopada do dnia dzisiejszego. A więc jeszcze jakieś tam 20-30 punktów Chociaż od zamknięcia ostatniej sesji może nawet i trochę więcej, bo są to rejony, tak jak powiedziałem, 2130, no moglibyśmy przyjąć 2150. Ten zakres, o którym teraz mówię, można poszerzyć jeszcze delikatnie. Dlaczego? No bo jak widzimy tutaj te 78,6 to nawet jest delikatnie powyżej 50, a do tego dochodzi tutaj istotna kolejna druga strefa oporu, wyraźna. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze pośrednio mniejsze punktów, które wykazują wyraźną reakcję na tą strefę. I jest to strefa w rejonie 180, 200, nawet 210, tak? 2180, 2210. Więc tu jest ta przestrzeń, do której śmiało rynek może podążać. Zwłaszcza, że tak jak powiedziałem, no świeca, która powstała w tym tygodniu, jest świecą, która no w żaden sposób nie zapowiada nam jakiegoś próby zmiany trendu, tylko wyraźna kontynuacja, wybicie tutaj podwójnego szczytu, można powiedzieć, no bo tutaj przez te pinbary był jak gdyby utworzony taki podwójny szczyt, a więc to jest wszystko na plus. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tutaj mamy, widzimy wyraźnie po tej czwartkowej silnej świecy, która wybiła nam tutaj tą strefę oporu w rejonach 2050, mamy teraz w piątek taka powstała nam szpuleczka, mała czarna szpulka, czyli świeca niezdecydowania. No i faktycznie tak jest, bo jak wiemy, to po takiej świecy możemy mieć świecę wzrostową, ale równie dobrze może nam się utworzyć tutaj świeca spadkowa, co razem spowodowałoby powstanie nam ewentualnej formacji gwiazdy wieczornej. Z tym, że nawet jeżeli taka formacja gwiazdy wieczornej by powstała, no to ostrzegałbym przed jakimiś pochopnymi decyzjami i tym bardziej czekał na ewentualne jej potwierdzenie, ponieważ sam fakt zejścia tutaj teraz nawet i utworzenia gwiazdy wieczornej będzie niczym innym jak retestem wybitej strefy oporu. To jest po pierwsze. Po drugie, może utworzyć nam tutaj coś w rodzaju korekty pędzącej 1 do 1, po której dalej rynek pójdzie do góry, bo tak naprawdę, żeby myśleć o jakiejkolwiek zmianie trendu, no musimy pokonać najpierw w dół poziom 1982 i to de facto może być jakiś pierwszy sygnał, oczywiście taki mocny, taki wyraźniejszy. Natomiast sam fakt, tak jak powiedziałem, ewentualna powstania czarnej świecy w poniedziałek jeszcze tym dla mnie nie będzie. I teraz patrząc to tutaj jeszcze tak rozbijając się, to możemy się znowu zastanawiać, czy mamy do czynienia po tej największej korekcie tutaj z układem, gdzie mamy falę pierwszą, drugą i teraz jesteśmy w jakiejś trzeciej.
tak? To ona by doszła spokojnie tutaj do tych okolic właśnie 2,150, gdzieś tutaj do tych naniesionych, zbiegających się geometrii plus strefy oporu, czy ewentualnie i wtedy po fali czwartej jeszcze fala piąta, która również by mogła dojść do 2200, czy tu mimo wszystko jest na przykład, no ja to tak w skrócie nazwę, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i teraz jesteśmy w fali piątej. No to jeżeli taki by był scenariusz, no to tutaj jak najbardziej ten poziom 2,150 wydaje się tym takim, no w cudzysłowie maksimum możliwości. Ale no my tego nie wiemy, jak to tutaj jest i obawiam się, że każdy, kto będzie chciał, to oczywiście zniesie, bo tutaj możemy powiedzieć, że mamy jakąś już piątkę przygotowaną do fali piątej w tym swingu po właśnie tej korekcie od 1982. Tutaj mamy wyraźną korektę po drodze, tutaj trzecia, czwarta i jeszcze piąta. No ale pytanie właśnie, czy to będzie jako układ, który zakończy, czy to będzie fala trzecia w tym swingu od tego momentu i pójdziemy jeszcze dalej. I wróżyć tutaj nie ma co, mamy poziomy, które muszą się zmienić. W każdym razie na tę chwilę indeks WIG20 jest cały czas w stanie, że tak powiem, iść dalej do góry i naprawdę branie krótkiej pozycji to jest nie najlepszy pomysł, to jest hazardowy pomysł, bym powiedział, na tę chwilę i na pewno nawet jeżeli by się coś udało, to żadnego splendoru nie da, bo każdy w życiu gdzieś coś tam raz czy dwa razy trafił, uda mu się nawet skreślić trójkę czy czwórkę totolotka. Kolejny indeks to indeks szerokiego rynku WIG. Tutaj na indeksie WIG sytuacja podobna, czyli biała świeca, delikatny górny cień. To wszystko tutaj można by było powiedzieć też jest w rejonie strefy oporu, tak, wynikającej wyższej, tej strefy, którą de facto indeks WIG20 ma na poziomie tam około 2,150, tak? I jak widzimy, no też jest już tutaj ta strefa naruszana, a jeżeli to zostanie pokonane, no to bardzo mocno będą przyciągały rejony tutaj 61 tysięcy, 62 500. Dlaczego? No tutaj również mamy tę geometrię, o której mówiłem, troszeczkę wyżej, a mianowicie tutaj gdzieś na poziomie około, no właśnie 61 tysięcy mamy równość fal, tak, czyli tej fali od marca i teraz tej fali. Tutaj mamy też zniesienie 78,6, a cena indeks jako WIG20 w pierwszym ruchu od dołka z marca podszedł pod poziom 50%, czyli ten układ Leonardo. Mamy też Teraz już na tym miejscu, ale to jest ta bliskość, która wskazuje teraz tylko na to, że no to są ważne tutaj rejony, zniesienie 161,8% tego wzrostu, które zostało już naruszone wyraźnie, ale tu troszeczkę wyżej to jest te 200, czyli to są wszystko okolice. No i oczywiście kolejna ważna strefa cenowa, tak, na poziomie około 62 tysięcy. Więc tutaj to są naprawdę istotne poziomy, ale myślę, że są to poziomy, które rynek będzie chciał, myślę, atakować. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tutaj sytuacja podobna w tym sensie, że mamy do czynienia, no też nie określimy jednoznacznie pierwsza, druga, trzecia, czwarta, co tutaj mamy do czynienia, ale widzimy, że dalej jest ruch wzrostowy. Mamy taką doji, czyli jak najbardziej również coś w stylu szpulki, czyli niepewność. No i tutaj może być zarówno ruch spadkowy, właśnie jak gdyby uaktywnienie się podaży na tej strefie tutaj oporu, do której dotarliśmy i to zniesienie zewnętrzne 161,8% tej korekty ostatniej, jaka miała miejsce. Ale na co bym zwrócił uwagę, o czym nie powiedziałem na indeksie WIG, a na co bym zwrócił uwagę teraz właśnie patrząc na indeks WIG20. No powiem szczerze, że tak jak tutaj możemy uznać, nie wiem w jaki sposób, że mamy do czynienia z układem impulsowym, tak, impulsu, tak tutaj, no powiem, że w żadnym, ja oczywiście nie ma na rzeczy niemożliwych na giełdzie albo jakichś stuprocentowych pewnych, ale no nie składam się ku temu, że tutaj mamy do czynienia z jakimś takim typowym impulsem. Prędzej mamy do czynienia z A, B i C. Więc razem, jak na to spojrzymy, no to nie zmienia faktu takiego, o którym mówię już cały czas, właściwie cały czas na to zwracam uwagę. Nie, jak najbardziej najbliższe dni mogą być jeszcze prozrostowe i to nie ulega wątpliwości. Indeks mWIG, jak widzimy, wybicie tutaj tego poziomu, z którego właściwie zaczęła się ta lawina covidowa, a więc rynek zniwelował właściwie cały ten spadek. No i w tej chwili znowu ciekawe, naruszyliśmy tutaj poziomy zniesienia zewnętrznego 161, naruszyliśmy tą strefę oporu, naruszyliśmy równość, a to oznacza, że będziemy podążali teraz w kierunku 4300, 4350, gdzie mamy 200% zniesienia zewnętrznego, mamy 112,8, czyli takie delikatne wydłużenie w stosunku do fali i tą kolejną strefę oporu, ale jak pokazuje nam wykres ten tygodniowy, tutaj no na razie ciężko jest mówić o tym, żeby to był już tutaj symptom końca tego wzrostu, tym bardziej, że każda kolejna świeca tutaj, no ta sytuacja tutaj jest troszeczkę Inne niż na indeksach WIG i WIG20, no tutaj taki bym powiedział wyraźny, narastający obrót, tak? Czyli no, ma to oczywiście znaczenie, ma jak najbardziej to, co mówiłem, że tamte tygodnie były skrócone, ostatnie tygodnie grudnia, dwa, te ostatnie dwa. I to, ale no, to pokazuje, że no nie ma podstaw do tego, aby sądzić, że ten ruch się dobiega końca. Teraz patrząc teraz na wykres tutaj dzienny, widzimy wyraźnie, że tutaj mamy jak gdyby silniejszy ruch wzrostowy. No i tu też no, nie damy sobie jednoznacznej odpowiedzi. Tu najprawdopodobniej no, jesteśmy jak gdyby, pokazuje, że jesteśmy jak gdyby w fali trzeciej od tego poziomu tutaj minimum na poziomie 3670, a to oznaczałoby, że jeszcze tu do rejonu tych 100%, czyli na te wyższe poziomy indeks mWIG powinien zawędrować. No i teraz indeksy zachodnie. No zobaczmy wykres tygodniowy DAX-a. Biała świeca z dolnym cieniem, tak? Z dolnym cieniem biała świeca, wyjście, wybicie tutaj poprzedniego szczytu ewidentne, czyli retest tego szczytu, wybicie. No to sugeruje, że chcemy, no DAX powinien iść dalej, jeżeli spojrzymy na wykres tygodniowy. No nie ma tutaj nic, co mogłoby oznaczać, że mamy spadek. Oczywiście, pewno, nie wiem, wystarczy, nie wiem, coś, jakiś triggerowa wiadomość, w weekend, cokolwiek, otwarcie niższe, czarna świeca, mamy gwiazdę poranną, wieczorną. Wszystko się zgadza, ale to jest takie gdybanie. Tu wykres pokazuje, że choć ten siła wzrostu wyraźnie się kurczy, bo te korpusy są no zdecydowanie mniejsze już od tego pierwszego, no tutaj zostało zrobione, to jednak sam wygląd świecy, sam ten dolny cień, biały korpus i nowy szczyt historyczny pokazuje, że ten trend chce być dalej kontynuowany. No i tutaj oczywiście z racji tego, że jeszcze pokazuję, to jest wykres, przepraszam, miesięczny, a na tygodniowym jest to tak samo, tylko tu jest, to mnie trochę zmyliło. Ta świeca tygodniowa, ten tydzień jest jeszcze, nawet jeszcze wyraźniejszy pin bar na wzrosty. Po prostu wiedziałem, że jest ten pin bar wzrostowy i dlatego <laughs> przyjąłem, ale tam to był miesięczny wykres, a trudno mówić o miesięcznym wykresie, skoro minęło dopiero 10 dni kalendarzowych. Ale tutaj widzimy to samo, czyli wybicie, najpierw dojście do poziomu szczytu, gdybyśmy tutaj przyjęli, zobaczmy, dojście w czwartek do poziomu szczytu, lekkie cofnięcie, jeszcze większy retest do strefy tutaj tych szczytów, no i zakończono świecą wzrostową. No tu prosi się po prostu, aby zakładać, że będziemy mieli dalszy wzrost. No i teraz z racji tego, że mamy historyczne szczyty, możemy tu się sugerować gdzieś jakimiś, nie wiem, zniesieniami zewnętrznymi. No i tutaj takie jedno zniesienie zewnętrzne, tej ostatniej, tutaj największej korekty na wykresie tygodniowym wskazuje poziom 161,8 na poziomie 14 700 około, tak? Musimy zdawać sobie również sprawę, że jeżeli byśmy chcieli geometrią się podziałać również tu w tym przypadku, no to tak naprawdę taki pierwsze, najmniejsze zniesienia zewnętrzne. Jak widzimy, no jeden jest w okolicach 14 500, a potem kolejny 15 200. Jeżeli do tego tutaj mniejszego zniesienia dołożymy 200, widzimy, że tutaj w okolicach 15 500 grupują nam się zniesienia. No to są jedyne rzeczy, które my w tej chwili możemy jak gdyby zaprognozować, ale no to wszystko pokazuje, sam wykres świecy, zniesienia pokazują, że no mamy jeszcze zapas do wzrostu i tego należy się spodziewać. No i patrząc na wykres dzienny, no to tutaj też możemy mówić, czy tu jest jakieś dogasanie pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, czy jednak tutaj rozpoczyna się w jakiś sposób fala trzecia, tak? Albo jeszcze coś innego nam się buduje, zejście, korekta pędząca. No, wykres tygodniowy pokazuje, rośniemy, a teraz co to na wykresie dziennym? No, dopóki nie wybijemy w cenach zamknięcia poziomu 13 566, to różne cuda dziwidy mogą być, ale wszystko to raczej wskazuje na poziomy wyższe. No i teraz jeżeli zobaczymy, to widzimy, że te 14 500 z małym haczykiem, to również na tych małych interwałach dziennych pokrywa nam się ze zniesieniem 200% tego zewnętrznego zniesienia tutaj tej mniejszej korekty. Więc no, indeks DAX pokazuje wyraźnie, że nadal, nadal powinien rosnąć. I S&P świeca dokładnie taka sama, znaczy dokładnie, nawet silniejsza, bo nie ma żadnego górnego cienia, czyli dolny cień, wyjście białą świecą. No trudno jest zakładać, że rynek odpuści, tak, że to jest koniec, że no pewno, że może tak się zdarzyć, ale to jest takie coś, jakby ktoś chciał, nie wiem, powiedzieć, a na pewno dzisiaj trafię szóstkę w totolotka. No jest to możliwe, że trafi, ale jest tak mało prawdopodobne, że no, na pewno dużo ludzi na taką osobę spojrzy i powie, no kolego, nie pij więcej albo nie wąchaj. Dlatego też tutaj wykres S&P, no nie tylko S&P, jeśli chodzi o amerykańskie indeksy, bo i Nasdaq i to, pokazuje wyraźnie, rośniemy. Także naprawdę dziwią mnie podejścia tych wszystkich, którzy tak śmiało mówią już od 2-3 dni o końcu, o braniu pozycji S na wszystkim pakowaniu na wielkie spadki, bo one są mocno prawdopodobne, no ale na tę chwilę jeszcze wygląda, że nie. To jest wykres tygodniowy. Ja nie mówię, że też może coś ruszyć do góry, może spaść i może za tydzień, jak będziemy rozmawiali w niedzielę, będzie już ta sytuacja inaczej całkowicie wyglądała, ale na tą chwilę wygląda tak. I teraz jeżeli spojrzymy jeszcze na wykres dzienny, no to na wykresie dziennym również widzimy i chciałbym ostrzegać wszystkich tych, którzy, bo ja sam mówiłem jeszcze do niedawna, że może to być, prawda, taki klin końcowy. No ale wygląda na to, że nie jest to klin końcowy, a wystarczy spojrzeć na indeks MSCI tych rynków takich tam, gdzie z Polską, czyli tych rozwijających się czy nierozwiniętych, to tam jest podobny układ właśnie, z którego jest potężny wystrzał w górę, no i zanosi się, że tutaj mamy do czynienia tak samo z takim elementem, czyli była jakaś taka schodkowa sprawa i to oznaczałoby mocniejsze ruchy i tutaj jak widzimy na wykresie dziennym to idzie dalej, ale to potwierdza, że 4000, 4100 są jak nic w zasięgu, zresztą to nie jest jakiś wielki odcinek do przebycia, tak? Także tutaj naprawdę nie ma na razie odznak żadnych, nawet widzimy w tym wykresie dziennym też mamy pin bar wzrostowy. Wszystko to sugeruje dalsze, dalsze wzrosty i tego się powinniśmy trzymać, a jeżeli wykres pokaże nam coś innego, coś się zadzieje, co zmieni ten obraz, no to będziemy odpowiednio do tego reagowali. Dzisiaj reakcja na takie wykresy w postaci, nie wiem, łapania, brania krótkich pozycji, czy nawet sprzedaży, tak? Walorów, które też mają podobne wykresy, no to jest błędem, ale oczywiście, że ktoś sprzedaje akcje, które kupił niżej czy coś, to jest git, jest zarobiony, jest zysk, kasuje, widocznie nie chce się denerwować i nieważne, potrafi uznać, że nawet jak pójdą jeszcze 10-20%, to trudno się mówi uhaha, ale branie pozycji krótkich, czyli bezpośrednio już na spadki w tej chwili, no to jest naprawdę zigranie z poważnym ogniem. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.